Jaki jest największy problem dotyczący tego obszaru, jeśli chodzi o, o miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego?
Znaczy z punktu widzenia, że zależy z, z czyjego punktu widzenia, bo tutaj jest wiele aspektów. No jest z jednej strony oczekiwanie społeczne co do zapewne chęci skonsumowania tej dziury w mieście, która funkcjonuje już przez wiele lat. Z drugiej strony są oczekiwania inwestorów w tym zakresie. Z trzeciej strony oczywiście są wymogi formalne wynikające ze studium i z innych przepisów, które no, determinują rodzaj i charakter zabudowy i funkcję tego terenu. No i tutaj też jest aspekt związany z polityką miasta, jeżeli chodzi o rozwój poszczególnych terenów w tym zakresie.
Jakby tutaj mm, największym sporem jest to, czy na tym terenie powstanie chociażby galeria handlowa, tak? E, bo, mm, bo tego mieszkańcy obawiają się najbardziej. Jakie, jakie przeznaczenie może mieć ten teren?
Znaczy nie sądzę, żeby powstała tutaj galeria. Jeżeli się wczytamy tak precyzyjnie w założenia planu, to tam jest kilka takich zapisów, które dla wprawnego oka chyba w sposób taki dość czytelny eliminują taką funkcję. Oczywiście jest tam dopuszczona funkcja usługowa, ale jako funkcja towarzysząca. Założenie tego planu jest takie, że funkcja dominująca to jest funkcja mieszkalna, funkcja usługowa jest funkcją wyłącznie towarzyszącą. Przy czym założenie też jest takie, że funkcji mieszkalnej może być więcej niż funkcji usługowej, aż do tego stopnia, że mogła być sama funkcja mieszkalna. Natomiast nie ma możliwości, żeby powstał budynek wolno stojący, usługowy na wyodrębnionej działce inwestora, analogicznie choćby jak Biedronka.